Wraz z nadejściem wiosny nowotarski jarmark wypełnił się niemal do cna. Słońce i kilkunastostopniowa temperatura zachęciła tysiące Słowaków i Polaków do odwiedzenia Nowej Targowicy. A co nowego na targu? Choć nadal trwają ferie, to zima zdaje się być już przeszłością, a przynajmniej na to wskazują kreacje w sklepach i stoiskach zajmujących się sprzedażą odzieży. Zamiast ciepłych płaszczy i puchowych kurtek teraz królują żakiety, marynarki, materiałowe kurtki przejściowe. Pojawiły się także pierwsze artykuły związane z nadchodzącymi świętami wielkanocnymi. Pisanki, czekoladowe jaja czy wiklinowe koszyczki cieszą się coraz większym zainteresowaniem wśród kupujących. Ale to nie jedyne zmiany na Nowej Targowicy, bowiem od soboty mogą korzystać z wyremontowanego sklepu firmy Rusnak. Odnowiona placówka popularnej piekarni i cukierni przyciąga nowoczesnym wnętrzem, a także nowymi możliwościami.
Duże zmiany zostały wprowadzone, zostały wprowadzone gotowe już dania do odgrzania, więc klient będzie mógł podejść, wziąć sobie z lodówki takie danie i sobie sam wsadzić do mikrofali i odgrzać.
Chodzi tu zarówno o przekąski typu fast food, ale również pełnoprawne dania. W rozstawionych słoikach znajdziemy bigos, czerwony barszcz, żurek, kwaśnicę czy kapustę. Oczywiście piekarnia nadal oferuje swoje sztandarowe produkty w postaci chlebów oraz bułek.
Pieczywo jest bardzo dobre od piekarni, cukierni, od Rusnaka. Świeżutkie, co rano cieplutkie, także zapraszamy. Chlebuś mamy bardzo dobry, wiejski, pieczony na liściu kapusty.
Kto głodny, może kupić gotowe kanapki z serem, wędliną czy mięsem. Nowości są bułeczki z włoską szynką. Do tego dochodzi szeroki wybór słodkości.
Ciastka mamy, ciasta, kremówki, różnego rodzaju będą ciasteczka, muffinki, bezy kolorowe dla dzieci, pierniki, strucle makowe. No mamy zapiekanki też, które robimy świeże, nie są mrożone, tylko są robione świeże po prostu z świeżych produktów. Jesteśmy otwarci teraz w czwartki, soboty i niedzielę. Od godziny już tak 7, przed 7 do godziny 14.